Witam serdecznie w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret dnia dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiejszy portret wykonałam na mm, kartach talii Universal Waite Tarot i jedna mm, karta, karta Rydwan, pochodzi z talii Mistyczny Tarot Marzyciela. Wylosowałam również dwie karty z talii Rozpoznania Wewnętrznego autorstwa amerykańskiego psychologa Chucka Spezzano i są to karty Poświęcanie się i karta Dziecko Boga. I dzisiejszy dzień rozpoczynamy w karcie kochanków. W karcie kochanków, która mówi nam tutaj o miłości, o życzliwości, o serdeczności, o, o takich naprawdę ciepłych uczuciach, dobrych uczuciach, ale też obok widzimy kartę siły i kartę równowagi. O, tutaj te dwie karty. I razem z kartą kochanków te dwie karty mówią tak naprawdę o bardzo silnej więzi tutaj, o bardzo silnej więzi, ale też o więzi nie tylko emocjonalnej, ale również fizycznej, seksualnej, bo o tym mówi karta siły. Karta równowagi zresztą też jest, jest przez niektórych tarocistów postrzegana jako karta tak stricte aktu seksualnego, wymiany płynów. Więc, więc te karty zapowiadają nam taki bardzo relacyjny, bardzo taki miły początek dnia. I nagle coś się dzieje, że wieczorem lądujemy w karcie Rydwanu z talii Mistyczny Tarot Marzyciela. Co ta karta pokazuje? No, rydwan jest podwójny, bo tutaj mamy rydwan na trzeciej i na szóstej pozycji, a jeszcze między nimi ten diabeł taki niezbyt, niezbyt przyjemny. No cóż, te karty pokazują, że na głębokim podświadomym poziomie bardzo chcielibyśmy tego kogoś, z kim jesteśmy w relacji, jak najmocniej do siebie przywiązać. Bardzo chcielibyśmy założyć mu na ręce, czy tak jak tutaj na karcie na szyję kajdany, tak żeby nie odszedł. Karta Rydwan bardzo często pokazuje że ktoś od kogoś odchodzi, szczególnie podwójny rydwan. Ale też karta rydwan pokazuje no, takie nerwicowe reakcje, tak? Czyli, czyli takie nasze stany psychiczne, które przekładają się nie tylko na stan naszego zdrowia, nie tylko podkopują naszą życiową energię, ale też właśnie prze, przekładają się na to, jak działamy w relacjach. I nie, nic dziwnego, że tutaj widzimy kartę obok karty diabła, kartę poświęcanie się. Proszę się przyjrzeć do, dobrze temu obrazowi. No, um, uwielbiam kartę, tą talię rozpoznania wewnętrznego, ponieważ te karty są tak wymowne, są no, tak, tak doskonale zaprojektowane. No, nic dodać, nic ująć, ten obraz mówi do nas sam, prawda? Tutaj ta kobieta, która zrobiła z siebie most, po którym depcze mężczyzna. Zwróćmy jeszcze uwagę na to, że zbierają się nad nimi czarne chmury, a te dwa brzegi, które łączy postać kobiety, wyglądają dosyć tak pustynnie, mimo że pod nimi jest cały ocean, całe morze jakichś uczuć, niewykluczone, że morze wypłakanych łez. Co zrobić w tym dniu, żeby nie, nie doszło do takich sytuacji? No cóż, po prostu nie oddawać się czarnym myślom. Jeżeli, jeżeli jest taka sytuacja, z której możemy się cieszyć, to cieszmy się nią, to żyjmy nią, to y, dzielmy się naszym szczęściem, ale dzielmy się, a nie chciejmy je dla siebie w tym diable zatrzymać. Nie da się zatrzymać energii, można zmienić jej kierunek, ale tak jak już nieraz mówiłam, jeżeli widzimy tutaj na tej karcie najlepiej są pokazane te dwa stwory, ten biały i czarny, symbolizujące dobre i złe rzeczy, więc to, którego z tych stworów nakarmimy, będzie działało na naszą korzyść bądź niekorzyść. Decyzja należy oczywiście do nas. Czyli czego nie należy w tym dniu robić? Nie należy na pewno się poświęcać, nie należy bać się tego, że ktoś odejdzie. Należy jak najbardziej cieszyć się chwilą, cieszyć się tym wszystkim, co jest między nami pięknego, bo to jest, a Tym, co, tym, co tak naprawdę jest w tym dniu niepokojącego, to są ni mniej, ni więcej nasze czarne myśli. Czarne myśli, które są tak naprawdę drogą donikąd, które, tak jak już wspomniałam, podkopują naszą energię i tak jak, tak jak też nieraz mówiłam, ten rydwan pokazuje, że warto być tu i teraz, a to wszystko nie pozwala nam w tu i teraz się znaleźć. Jeszcze chwilkę o karcie poświęcanie się. Otóż karta ta pokazuje, że czujemy się odrzuceni i brak w nas gotowości, aby coś zaakceptować. No, najczęściej trudno nam zaakceptować, że człowiek, z którym jesteśmy w relacji, jest wolny. Każdego dnia, o każdej porze on ma prawo wybrać nasze towarzystwo bądź wybrać inne towarzystwo. Ma prawo być z nami lub z nami nie być. To, co my zrobimy z tym, z tą świadomością, zależy tylko i wyłącznie od nas. Bardzo często poświęcamy się wtedy, kiedy, kiedy no, po prostu i zwyczajnie byliśmy w dzieciństwie odrzuceni, kiedy poczuliśmy się nieważni dla, dla naszych rodziców i, <clears throat> i po, powstało w nas takie przekonanie, że jesteśmy niegodni, że, że po prostu no, no właśnie, cała, cała sprawa wynika z tego, że jesteśmy niegodni, czyli jak to powiedział Woody Allen, nie chcę być członkiem klubu, który chce mieć na człon- mnie za członka. Czyli jeżeli już zostaniemy przez kogoś pokochani, zaakceptowani, jeżeli już jesteśmy z kimś w relacji, to nagle okazuje się, że skoro ten ktoś nas wybrał, to znaczy, że on się tak naprawdę nie umiał poznać, ale jeżeli, jeżeli z drugiej strony w jakiś sposób dowartościowuje nas ta relacja, to rodzi się w nas lęk przed intymnością, lęk przed bliskością, bo co się stanie, jeżeli ta druga osoba zobaczy, jaka ja naprawdę jestem, jaki ja naprawdę jestem, taka zwyczajna, taka, taka nieatrakcyjna, no właśnie, niegodna. I zaczynamy rekompensować sobie to nasze poczucie, że jesteśmy niegodni, a ono wywodzi się też z poczucia winy i jest tak naprawdę aktem, poprzez który wchodzimy w formę samozniewolenia. I to pokazuje ten diabeł, i to pokazuje ta karta, czyli poświęcanie się tak naprawdę jest aktem samozniewolenia, ponieważ przestaliśmy kochać samych siebie, dajemy, lecz nie przyjmujemy i wkrótce zabraknie nam energii. To, co powiedziałam przed chwilą. A to prowadzi oczywiście do wyczerpania, do wypalenia. No i co jeszcze? Poświęcanie się w ogóle polega na dawaniu bez przyjmowania i tak naprawdę na ukrytej rywalizacji, na udowadnianiu cały czas drugiej osobie, że ja też jestem dobra, że ja też jestem godna. No taka relacja, w której musimy coś udowadniać, nie jest zdrową relacją. Tak naprawdę dobrą relacją jest ta, którą pokazuje karta równowagi, w której nie miotają nami nie wiadomo jakie namiętności, w których może nie tak, może w których nie potrzebujemy nie wiadomo jakich e, namiętności i nie wiadomo jakiego przywiązania do siebie po to, żeby czuć się kochanymi. E, Równowaga przypomina właśnie o tym, że każda osoba w, w relacji powinna mieć równe prawa i równe obowiązki. No właśnie, równe prawa, czyli prawo do wolności, prawo do wyboru, ale też, też obowiązek myślenia o tej drugiej osobie ciepło, z życzliwością, nie podejrzewania jej o żadne złe zamiary, bo no cóż, jak stwarzamy takie myślokształty, no to, no to ni mniej, ni więcej, tylko takie nam się realizują. I no właśnie, cóż tutaj mamy na pociechę? Ku pocieszeniu, ku pokrzepieniu serc mamy kartę Dziecko Boga. Tej karty to, to nie pamiętam, albo była bardzo dawno, albo bardzo rzadko pojawia się w rozkładach. I ta karta ni mniej, ni więcej tylko oznacza rozpoznanie naszego boskiego dziedzictwa. Czyli będąc stworzonymi przez Boga, jakkolwiek byśmy go pojmowali, jesteśmy dziec- dziećmi Boga. Gdybyśmy mieli tego świadomość, nie byłoby niczego, czego nie moglibyśmy otrzymać. Wyobraź sobie najlepszą na świecie matkę lub ojca i to, jak wiele chcieliby oni dać swoim dzieciom, zarówno przez to, co robią, jak i przez to, kim są.
I wyobraź sobie, że właśnie w tym dniu oferuję Ci o wiele więcej odpowiedzi na wszystkie Twoje problemy, uwolnienia od wszelkiego zniewolenia i otwartość na wszelkie dobre rzeczy. No właśnie, uwolnienie od wszelkiego zniewolenia, które pokazują te karty. Tym wszystkim jesteś, na to wszystko zasługujesz. Tak więc, tak więc tutaj lekarstwem na te nasze czarne myśli, na te nasze trudne emocje może być właśnie świadomość, że jesteśmy tak naprawdę dziećmi Boga. Każdy z nas jest jedyny w swoim rodzaju, zupełnie niepowtarzalny, bo nawet jeżeli mamy jakimś cudem identyczny skład genetyczny, to zawsze mamy troszeczkę inne doświadczenia i tak jak para rodzeństwa wychowująca się pod jednym dachem rzadko jest jednakowa, zwykle każde dziecko jest inne, nawet w tej samej, samej rodzinie każde dziecko jest inne, tak i bliźnięta jednak różnią się doświadczeniami ze swojego życia, a wiadomo, że to właśnie te doświadczenia, a nie co innego, kształtują nasze życie, tak? Kształtują tutaj no, w ogóle nasz, nasz potencjał genetyczny, tak? Bo przychodzimy na świat, przychodzimy na świat tak naprawdę obdarzeni bardzo dużą ilością różnych genów, a to, które z tych genów w życiu naszym się uaktywnią, zależy ni mniej, ni więcej tylko od tego, na jakie bodźce środowiska będziemy narażeni. Tak więc każdy z nas, niezależnie od tego, jakie ma geny, może je lepiej lub gorzej dla siebie wykorzystać, bo tak jak mówię, wszystko zależy od środowiska, no i przede wszystkim od tego, jak o sobie myślimy. Warto myśleć o sobie jak najlepiej, nie tworzyć tych ponurych myślokształtów, nie poświęcać się i też nie, nie być w takich sytuacjach przywiązania. No siła też często pokazuje takie relacje przemocowe, ale też chęć takiego kogoś uwiązania do siebie poprzez chociażby właśnie poświęcanie się dla niego, bo ja się tak poświęcam, bo ty sobie bez tych moich poświęceń nie poradzisz. To też jest forma przemocy pokazywana w karcie siły.
Dobrze, jak zwykle nagadałam się, yy, także nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Państwa na tarotowy portret yy, indywidualny bądź partnerski, yy, czyli do kontaktu ze mną. Yy, Oczywiście oprócz tego, że wykonuję portrety, prowadzę również kursy yy, tarotowego portretu, ponieważ yy, myślę, że najfajniej by było, gdyby każdy z nas potrafił, potrafił umieć pracować ze swoim własnym portretem, bo wiedza, jaką portret daje o sobie, jest no, do wykorzysty- do wykorzystania w każdej chwili życia, w każdym momencie, kiedy pojawia nam się jakiś znak zapytania, kiedy nie bardzo wiemy, co zrobić, kiedy nie bardzo wiemy, w którą stronę się odwrócić, wtedy no, wystarczy sobie przypomnieć swój portret, a jeszcze lepiej rozłożyć go na kartach i, i już wszystko wiadomo. Tak naprawdę, jeżeli znamy tylko karty swojego portretu podstawowego, jeżeli potrafimy być wobec siebie szczerzy, to, to naprawdę portret jest takim rozkładem, który procentuje, który pomaga przez całe życie. Dlatego raz jeszcze bardzo serdecznie Państwa zapraszam na moją stronę w w w kropka tarostacja kropka p l i oczywiście na kolejne tarotowe portrety dnia. Życzę Państwu bardzo miłego dnia i do usłyszenia.